Interesuje mnie, co jest na końcu drogi, tam, gdzie kończy się ścieżka. Miejsce, w którym spotyka się duch z umysłem, a zatem ciało, ale nie tylko ludzkie. Jestem przekonany, że nasze ludzkie życie nie jest mniej ani bardziej ważne od wszystkich innych żywych istot zamieszkujących naszą planetę. Język, którego mnie nauczono, nie jest jedynym, którym można porozumiewać się z tym, co żywe. Dzikie rzeki, góry, polany, łąki Szklarskiej Poręby, wśród których wychowałem się, mają swojego ducha, mają swoje pieśni. Można je usłyszeć. I właśnie o tym dla mnie jest szamanizm. O szacunku do wszystkich żywych istot i podjęciu próby usłyszenia pozaludzkich opowieści w intencji uzdrowienia. Nazywam się Robert Rient, a urodziłem się jako Łukasz Zamilski tutaj, w Szklarskiej Porębie. Moja podróż trwała ostatnich ponad czterdzieści lat przez różne i religie, i doświadczenia, i miejsca. W Szklarskiej Porębie Średniej wsiadam do pociągu, który zawiezie mnie do Warszawy. Tam przesiądę się w kolejny, jadący przez Białoruś do Moskwy. Za oknem wszystko i wszystko w ruchu. Odcinek do Górzyńca wije się wśród wzgórz za obrzeżami Karkonoskiego Parku Narodowego. Tory układają się w serpentynę, biegnącą przez skalny tunel, most nad Małą Kamienną, niewielkie urwiska i las świerkowo-bukowy, w którym można wypatrzyć sarny. Niebo zagarniają Sudety z wyraźnie odznaczającym się szczytem Szrenicy i postrzępionymi wierzchołkami śnieżnych kotłów. W tym miejscu od lat odkładam najbardziej wciągającą książkę i patrzę za okno. Siedzę nieruchomo, uśmiechnięty. Tyle świata, żaden mój. I ta podróż skończyła się tym, że wróciłem do Szklarskiej Poręby, wysiadłem z pociągu i zobaczyłem, że to, czego szukałem, jest tutaj, jest obok, jest w srebrnych bukach, do których mam cały czas wielką słabość.
Chciałem, żebyśmy się tu pojawili, bo to jest piątka moich przyjaciół. Stoją w kręgu od wielu lat. Lubię sobie czasami stanąć w tym miejscu, bo mam wtedy takie poczucie, że, że trzymamy się za te niewidzialne ręce i jesteśmy razem. To miejsce dla mnie jest szczególne, też ze względu na krąg. Na krąg jako i miejsce, które ochrania, krąg, którym jest Mama Ziemia, krąg, którym jest planeta. Szklarska Poręba to dla mnie jest e, takie trzy słowa. Mama, tata i duch. E, Duch gór. E, I w tych ostatnich latach, ponieważ zajmuję się też słowami, pracuję ze słowami, pisząc, ale też pracując z ludźmi, niektóre słowa, mam poczucie, zużywały się, przestawały być istotne, a niektóre były bardzo ważne. Przychodziły różne słowa i odchodziły, takie jak wiara, sen, Bóg, psychologia, marzenia, przebudzenie, tworzenie, miłość. To są, myślę, takie słowa, które są formą portalu czy drzwi, za którymi rozpoczyna się jakaś przygoda, zupełnie odrębny świat. I w ostatnich latach zwiedzałem te różne światy, różne słowa i różne słowa odchodziły, przychodziły, ale mama, tata i duch pozostawały cały czas. Ta ziemia, na której jestem, jest dla mnie niezwykle istotna, bo mam wrażenie, że Szklarska Poręba uczyła mnie chodzić, stawiać pierwsze kroki, ocierać się w towarzystwie, sprawdzać, kim jestem, kim nie jestem, odchodząc też z religii Świadków Jehowy, tracąc znany świat, ruszyłem w taką podróż poszukiwania odpowiedzi na pytanie, kim tak naprawdę jestem, skoro nie jestem Łukaszem Zamilskim, skoro nie jestem wierzącym, skoro nie jestem wyznawcą, to co zostało? Przez około dziesięć lat psychologia była odpowiedzią, bo zajmowałem się pracą psychologiczną, ale mam poczucie, że psychologia w pewnym sensie się wyczerpała i rozpocząłem przygodę z pisaniem. Zająłem się dziennikarstwem, zacząłem pisać książki, w tym Świadka, w którym opowiadam, obnażam siebie jako młodego chłopaka, który biega po Szklarskiej Porębie w tandetnym garniturze, z teczką napchaną strażnicami i próbuje przekonać ludzi do czegoś.
To jest książka o ucieczce z więzienia umysłu, z więzienia systemu wierzeń, religii, o utracie też części rodziny, o porzuceniu struktury wyznawcy, o czymś, czym się urodziłem i co nie pasowało do mnie, co pasowało do Łukasza Zamilskiego, ale nie do Roberta Rienta. To jest takie mierzenie się z traceniem słownika, sposobu myślenia. Jest takie powiedzenie, że pierwszą rzeczą, którą niewolnik robi po odzyskaniu wolności, to nadanie sobie samemu nowego imienia. Ja myślę, że to trochę na tej zasadzie zadziałało, że chciałem spróbować, jak to jest mieć inne imię, inne nazwisko. Ale to też był symbol, symbol zakończenia pewnej epoki nowej. Nie mam poczucia, że Łukasz albo Robert to prawdziwe lub nieprawdziwe imiona. Myślę, że to prawdziwe imiona, które nosimy, są poza słowami, są nienazwane. Niektórzy je rozpoznają, potrafią nas tych, tym imieniem zawołać. Wolność jest cały czas istotnym dla mnie celem. Wolność połączona z miłością. Mam wrażenie, że one faktycznie cały czas trzymają się razem. W ogóle mi jest daleko do jakiegokolwiek systemu. Mam wrażenie, że system jest potrzebny, żeby utrzymać poczucie bezpieczeństwa. Kiedy mówimy o poczuciu bezpieczeństwa, to zaraz mówimy o lęku, więc mam wrażenie, że system też konstruuje wyznawców, wyznawczynie. Szamanizm nie jest dla mnie związany z żadnym systemem wierzeń, ani z religią. To jest samotna ścieżka i chociaż odprawiane są rytuały, to one są w przymierzu z naturą, w przymierzu z opiekuńczymi duchami, a nie w odpowiedzi na utarty, narzucony przez kogoś system. Jeśli ktoś podąża na ścieżce szamańskiej za nauczycielką, nauczycielem, mistrzem, mistrzynią, guru, szamanką, szamanem, no to uprawia neoszamanizm. Szamanizm jest uczeniem się od samego źródła, czyli z natury, od duchów opiekuńczych, od ducha gór, który jest w Szklarskiej, który dla mnie nie jest jednym wielkim, widzialnym, ludzkim duchem gór, ale energią, która przyciąga tutaj ludzi.
Woda, ziemia, wiatr, ogień to podstawowe żywioły, które zajmują miejsce pomiędzy wschodem a zachodem, południem a północą, czyli kręgiem. Nasze ciała to przede wszystkim woda. Aby trawić, potrzebujemy ognia. Dzięki słońcu istnieje życie, rozwijają się rośliny, po nocy przychodzi dzień, a nasze ciało pobiera witaminę D. Z każdym wdechem spotykamy się z powietrzem, a zatem wiatrem, tym starym duchem. A ziemia, ziemia niesie nas od urodzenia, pozwala, byśmy dotykali jej bosymi stopami. A przecież tylko w intymnej relacji można dotykać drugiej osoby bosymi stopami. Natura to nasz dom, a ogień, woda, ziemia i wiatr są żywe i traktowane jako żywe potrafią leczyć. Jesteśmy tu gośćmi, przychodzimy z pustymi dłońmi i z takimi odchodzimy, ale nasze ludzkie dłonie mogą nosić, karmić, pisać, powstrzymywać, chronić, okrywać, sadzić, pielęgnować, przytulać, głaskać, kochać. Ciało jest zachwycające. Na tym również polega praca szamańska. To odprawienie rytuału dla osoby lub plemienia, trzymanie przestrzeni ze świadomością, że nie podlegam słowom. To zaproszenie sił przekraczających umysł. To spotkanie z miłością. Cieszę się, że tu jestem, że znalazłem swoje miejsce na ziemi. Paradoksem jest, że urodziłem się w tym miejscu, w Szklarskiej Porębie. To bardzo żywa przestrzeń i również cieszę się z tego, że żyją tutaj niezwykli ludzie, że jest kolonia artystyczna i wydaje mi się, że wspólnie mamy coś do zrobienia, że ta ziemia potrzebuje nas, ludzi zaangażowanych w dobre życie ludzkich i nieludzkich istnień żyjących na mamie ziemi. Dobrze tu być. Tam, gdzie kończy się ścieżka, zaczyna się las, dzika przestrzeń, wolność i odpowiedzialność za dom, w którym przyszliśmy na świat. Dom niezliczonej ilości stworzeń. Zrozumienie pieśni rzek, mądrości kamieni, przekazów płynących od drzew to również znalezienie lekarstwa dla ludzi. Potrafimy tworzyć. Mamy dłonie, umysł, serce, ducha, słowa i opowieści. Mamy moc zjednoczenia. Zjednoczenia w imię Ziemi.